Cześć, ja jestem Nikodem, a to jest pierwszy odcinek na nowym kanale Odin. A w dzisiejszym odcinku opowiem wam historię Ironmana. Zanim zaczniemy, zapraszam was na mojego Instagrama oraz do zasubskrybowania kanału i dania łapkę w górę, jeżeli film ci się spodoba. Tymczasem zaczynamy. Biografia. Anthony Edward Stark urodził się w piątek dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku na Manhattanie w Nowym Jorku. Jako syn Howarda i Marii Starków, przed narodzinami syna Howard zatrudniał lokaja Edwina Jarvisa. Jarvis stał się dobrym przyjacielem Tony'ego podczas jego dorastania. Sprawował pieczę nad Tonym przez cały okres dzieciństwa. W dzieciństwie rzadko widywał ojca, którego opisywał jako chłodnego i wyrach-, wyrachowanego. Dorastając skłócił się z ojcem, który nigdy nie powiedział mu, że go kocha, czy nawet lubi. Ponieważ Tony był za młody, Howard nigdy nie wyjawił mu planów, jakie miał wobec niego. Ojciec Tony'ego bezustannie opowiadał o swoim przyjacielu, kapitanie Ameryce. Żeby zainspirować Tony'ego do osiągnięcia w życiu wielkich rzeczy, co jednak irytowało młodego Tony'ego Starka, gdy miał cztery lata, stworzył swoją pierwszą płytę drukowaną. W wieku niecałych siedmiu lat zbudował silnik motorowy typu V osiem. W wieku szesnastu lat wygrał czwarty doroczny festiwal projektantów robotów M I T. Mając siedemnaście lat ukończył M I T jako najlepszy z roku. Podczas studiów poznał także Jamesa Rhodesa, z którym zostali najlepszymi przyjaciółmi. Jednak z rzeczy, które irytowały Tony'ego w swoim dzieciństwie, była jego niania, która opiekowała się nim, aż skończył czternaście lat. Kiedy uczęszczał do szkoły średniej, Stark włamał się do bazy danych Pentagonu przez układ ze swoimi przyjaciółmi. Grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy Tony miał zaledwie dwadzieścia jeden lat, Howard i Maria przygotowywali się do wyjazdu na parę dni, zostawiając go samego. Chociaż jego ojciec pozostawał sceptyczny co do odpowiedzialności Tony'ego podczas ich nieobecności, niestety zginęli w wypadku samochodowym na Long Island, doprowadzając do tego, że Tony zatracił się w żałobie po ich śmierci. Przez parę miesięcy partner biznesowy Howarda, Obadiah Stein, został tymczasowym dyrektorem generalnym w Stark Industries. Od czasu aż Tony oficjalnie objął to stanowisko krótko potem, jakiś czas później rodzinny lokaj Tony'ego, który służył Starkom od lat, Edwin Jarvis, także zmarł. Dyrektor generalny Stark Industries. Parę miesięcy później Stark odziedziczył Stark Industries, zostając najmłodszym dyrektorem generalnym według firmy Fortune pięćset. W historii, kiedy Stark wybudował swoją rezydencję, wyposażył ją w sztuczną inteligencję. Nazwał ją Just Another Very Intelligent System, w skrócie Jarvis. Na cześć swojego zmarłego lokaja i przyjaciela Edwina Jarvisa, któremu często przypisywał odpowiedzialność za jego wychowanie. W końcu James Rhodes dołączył do United States Air Force i został łącznikiem pomiędzy Stark Industries oraz United States Armed Force, dzięki czemu Stark zarobił miliardy dolarów.
pod przywództwem Starka z pomocą Obadiaha Steina. Stark Industries szybko rozkwita i stała się jedną z najbardziej zaawansowanych firm na świecie, tworząc nowe formy technologii na broń, które znacznie wyprzedzały swoje czasy. W Sylwestra tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Stark ze swoją uroczą kochanką Mają Hansen wziął udział w konferencji naukowej w Bernie w Szwajcarii. Tam Stark upił się tak bardzo, że ledwo mógł wygłosić przemowę, po czym wrócił na przyjęcie tak szybko, jak to możliwe. Podczas świętowania poznał naukowca imieniem Hoinsen, który przedstawił go doktorowi Wu. Jednak Stark szybko ich zbył i ruszył dalej na przyjęcie. Podczas przechodzenia przez hotel wraz z Happy Hoganem i Hansen, Stark arogancko unikał obdarowanego, ale kalekiego naukowca Aldricha Kiliana, który poprosił o wsparcie pieniężny jego projektu Advanced Idea Mechanics. Kiedy zostali sami w windzie, Stark celowo powiedział mu, żeby zaczekał na niego na dachu budynku, aby przedyskutować jego pracę w Stark Industries, nie mając zamiaru przyjść na spotkanie. Po powrocie do pokoju hotelowego Stark zajrzał do nowych badań nad projektem Extremis, który miał potencjał otworzyć ludzkie członki. Gdy otrzymała wystarczająco dużo dofinansowania, Stark był osłupiony pomysłem, jednak Hogan był pod mniejszym wrażeniem i bawił się pobliską rośliną, pomimo tego, że mu zabroniono. Stark i Hansen następnie udali się do jej sypialni, gdzie kontynuowali flirtowanie, po czym zatopili się w namiętnym pocałunku. Aczkolwiek Hogan nieumyślnie spowodował niewielką eksplozję, dotykając rośliny, spowodował krótką chwilę paniki. Stark odesłał Hogana, po czym spędził noc Hansen, zostawiając Kiliana na mrozie na dachu, gdzie nawet rozważał popełnienie samobójstwa z całkowitego upokorzenia. Stark nie był świadomy cierpienia Kiliana i obudził się następnego ranka, ukończył dla Hansen jej recepturę, po czym wyszedł, wrócił do domu, zostawiając ją. Stark i James Rhodes udali się na demonstrację broni przy miejscu zwanym Yuma Proving Ground. Papper Potts dała szczegóły broni generałom, podczas gdy Stark i Rhodes udali się do klubu nocnego. Stark cieszył się towarzystwem dwóch dziewczyn, podczas gdy Rhodes próbował przekonać go, aby nie leciał do Afganistanu na demonstrację broni. Następnie został zaatakowany przez mężczyznę, którego dziewczynę wcześniej uwiódł, lecz Rhodes był w stanie pokonać napastnika. Stark, Rhodes i dziewczyny udali się do rezydencji Tony'ego Starka, aby kontynuować imprezę. Po prezentacji udanej przeszłości Starka James Rhodes otrzymał zaszczyt wręczenia mu nagrody Apogeum w cesarskim pałacu w Las Vegas. Kiedy Obadiah Stane dał Rhodesowi sygnał mówiący, że Stark jest nieobecny na wręczeniu nagród, Stane wziął nagrodę za Starka. Na krótko po uroczystości. Rhodes przyniósł Starkowi nagrodę, kiedy ten uprawiał hazard w kasynie wewnątrz cesarskiego pałacu. Rhodes zezłościł się na niego, że nie był obecny. Kiedy już Stark miał opuścić hotel z całą swoją świtą, Christine Everhart podbiegła do niego i spróbowała przeprowadzić z nim wywiad dla jej magazynu Vanity Fair. Po tym, jak powiedzieli mu, że Everhart jest atrakcyjna, Stark zgodził się na wywiad, w którym ciągle odwracał jej pytania żartami. Po tym, jak został wypytany o moralność, Stark obronił swoje akcje i zaczął uwodzić Everhart, po czym dwójka skończyła w rezydencji Tony'ego Starka, uprawiając seks. Rankiem Stark zostawił Everhart w swoim łóżku, żeby powitał ją Jarvis i zawiózł ją do domu, podczas gdy on zaczął pracować nad jednym ze swoich samochodów. Potem pojawiła się jego asystentka Papper Potts i przypomniała mu o jego wyjeździe do Afganistanu. Stark pozostawał beztroski, niewzruszony spóźnieniem na samolot, który i tak należy do niego, więc tak czy siak. Następnie Potts wyjawiła, że ma urodziny, zaznaczając, że kupiła sobie prezent od niego na, za jego pieniądze. Po wypiciu kawy Stark w końcu wyjechał ze swojej rezydencji i pojechał na lotnisko, zanim pojechał jego ochroniarz Happy Hogan, który z ledwością dogonił swojego szefa, który jechał wyjątkowo szybko. Dojechał do celu spóźniony trzy godziny i dowiedział się, że pułkownik James Rhodes ciągle tam na niego czekał. Niesamowicie poirytowany, że musiał czekać tak długo, choć pomimo tego Stark w ogóle się tym nie przejmował. Następnie wsiadł do samolotu i usiadł z Rhodesem, który próbował podyskutować o interesach pomiędzy Stark Industries a United States Armed Forces. Podczas gdy Stark chciał tylko się napić i zrelaksować, co tylko pogłębiało irytację Rhodesa. Pomimo nalegań do dyskusji o pracę, Stark zdołał przekonać Rhodesa na napicie się z nim drinka, po czym nie minęła chwila, aż obaj całkowicie się upili i zrobili sobie małą imprezę w samolocie. Podczas gdy Rhodes mówił o swojej pracy w United States Air Force, Stark kompletnie ignorował swojego przyjaciela i skupił swoją uwagę na stewardessach, które zaczęły się rozbierać i tańczyć na rurze w samolocie dla rozrywki obojga panów. Po wylądowaniu w Afganistanie Stark został powitany przez członków wojska, zanim zaprezentował najnowszą broń Stark Industries. Pocisk Jericho. Wojskowym widzom i zademonstrował jej właściwości. Dając przemowę, Stark wyjaśnił, że pocisk jest na tyle potężny, że wystarczy raz go wystrzelić, żeby pokonać wroga, zaznaczając, że tak działał jego ojciec, Howard Stark, i że jest to skuteczna metoda. Pocisk został wystrzelony, a Stark otrzymał oklaski dla każdego. Po udanej prezentacji Stark napił się, zaznaczając, że butelka whisky jest dołączona do zestawu z każdym pociskiem Jericho, podczas gdy pozostali członkowie United States Armed Forces świętowali nowy układ. Obadiah Stane zadzwonił do Starka, aby zapytać go, jak poszło, gdy Stark wyjaśnił mu, że gwiazdka przyszła do nich wcześniej. Stark wsiadł do pojazdu eskortującego, aby wyjechać, wysyłając Jamesa Rhodesa innego pojazdu wielozadaniowego, by potem wrócić do ich bazy wojskowej. Kiedy jechali drogą w kierunku bazy wojskowej, Stark usiadł ze swoim whisky, podczas gdy dziwaczni członkowie wojska siedzieli obok i próbowali zacząć rozmowę. Stark żartował sobie z nimi, mówiąc, że nigdy by nie zgadł, że kierowcą jest kobieta, po czym wypytano go o spaniu.
Z, z różnymi supermodelkami oraz o zrobieniu sobie selfie. Pozując do zdjęcia, Stark mamrotał o tym, że uwielbia pokój i poprosił żołnierza, by nie robił gestów rękami. Porwanie przez dziesięć pierścieni. Stark cieszył się swoim stylem życia jako playboy przez wiele lat, do czasu, gdy został porwany przez dziesięć pierścieni ze swoim życiem na szali. Stark stworzył opancerzony kombinezon, którego użył, by uciec od swoich porywaczy, wrócił do domu i został opancerzonym superbohaterem jako Iron Man, który walczył przeciw terrorystom oraz jego byłym partnerem biznesowym Obadiahem Steinem. Starkowi podobała się sława, która przychodziła razem z jego nową sekretną tożsamością i postanowił podzielić się nią ze światem, publicznie ogłaszając się Iron Manem. Powstanie Avengersów. Świeżo po pokonaniu swoich wrogów na całym świecie, Stark odkrył, że umiera z powodu swojego własnego reaktora łukowego, który zatruwał jego ciało, podczas gdy został wezwany przez mściwego terrorystę Iwana Vanko, który zamierzał zniszczyć jego dziedzictwo. Z powodu ich pomocy w obu tych bitwach Stark niechętnie zgodził się na pełnienie funkcji konsultanta utrzymującej pokój agencji wywiadowczej pod dowództwem dyrektora Nicka Fury'ego Tarczy, gdzie wykorzystał swoją pozycję, aby ulepszyć swoją technologię podczas początku związku z Papper Potts. Gdy światu znowu coś groziło, Stark został przekonany, żeby dołączyć do Avengers i pomógł pokonać Chitauri i Lokiego. Z powodu bitwy cierpiał na pourazową dolegliwość stresową, co doprowadziło do stworzenia przez niego zależnego legionu, aby zabezpieczyć świat i pomóc mu od tego odstąpić. Zagrożenie ze strony Mandaryna. Zagrożenie ze strony Mandaryna zmusiły Starka do powrotu do roli superbohatera, aby ochronić świat, jednak przez zbyt dużą pewność siebie naraził na niebezpieczeństwo swoich bliskich, a siebie samego pozostawił bezbronnego, kiedy jego dom został zniszczony. Stark kontynuował swoją misję i dowiedział się, że Aldrich Killian stał za atakami oraz że Trevor Slattery był tylko udawanym Mandarynem. W końcu Stark pokonał Killiana, prawie tracąc przy tym Papper Potts. W nurcie bitwy Stark zniszczył wszystkie swoje zbroje za pomocą protokołu Tabula Rasa. Aczkolwiek gdy Avengersi ponownie zebrali się razem z powodu wojny z Hydrą, Stark zbudował więcej pancerzy i wznowił swoją rolę jako Iron Man, pomagając im pojmać Wolfganga von Struckera oraz zdobyć berło Lokiego. Powstanie Ultrona. Kiedy zagrożenie ze strony Hydry w końcu minęło, Stark z pomocą Bruce'a Bannera zbudował Ultrona jako nową, utrzymującą pokój sztuczną inteligencję mającą chronić świat i pozwolić Avengersom odejść. Jednak Ultron uwierzył, że to ludzkość jest zagrożeniem dla świata i w ten sposób według jego programu postanowił unicestwić ludzkość poprzez pracę Avengers.
Ultron został pokonany, aczkolwiek nie obyło się bez straty w cywilach i wielu ludzi straciło życie po ofensywie Ultrona. Stark odszedł od aktywnej służby, wciąż nawiedzany przez swój udział w chaosie, jaki wywołała sztuczna inteligencja. Wina za stworzenie Ultrona i spowodowania takiego zniszczenia oraz straty w ludziach przekonały Starka do poparcia protokołu z Sokowii, który orzekł poddanie się superbohaterów kontroli. Jednak własne silne poparcie Starka dla protokołów doprowadziło do sporu z jego sojusznikiem Kapitanem Ameryką, który przeciwstawił się aktowi i temu, co znaczył dla drużyny. Ochrona Zimowego Żołnierza. Kiedy Rogers kontynuował łamanie prawa w celu ochrony Zimowego Żołnierza, Stark został zmuszony przeprowadzić pościg za swoim dawnym sprzymierzeńcem, rozniecając wojnę bohaterów Avengers. W końcu Stark dowiedział się, że Helmut Zemo manipulował ich konfliktem i ponownie dołączał do swojego przyjaciela, tylko żeby dowiedzieć się, że Zimowy Żołnierz był odpowiedzialny za zamordowanie jego rodziców, co, co sprawiło, że z zemsty rozpoczął walkę z Rogersem i Barnesem, w której Rogersowi udało się wyłączyć zbroję i wygrać bitwę. Podczas gdy Rogers i Barnes pozostawali w biegu, Stark wrócił do Nowego Jorku, żeby zostać mentorem Spidermana i poprowadzić go do zostania lepszym superbohaterem niż on sam. Wojna bez granic. Stark oświadczył się Papper Potts i został zwerbowany przez doktora Strange'a i Bruce'a Bannera, aby bronić Ziemi przed Thanosem i Czarnym Zakonem. Strange został złapany, przez co Stark i Spider-Man postanowili ocalić go i udali się na Tytana, aby walczyć z Thanosem z pomocą Strażników Galaktyki. Później Stark walczył z Thanosem jeden na jednego i ledwo uniknął śmierci, lecz doktor Strange oddał kamień czasu Thanosowi w zamian za życie Starka. Stark ostatecznie przegrał i pozostał na Tytanie z Nebulą, obserwując, jak ich sprzymierzeńcy zmieniają się w pył. Koniec gry. Stark i Nebula użyli Benerata, aby uciec z Tytanu, ale zostali uwięzieni w kosmosie, gdy statek został uszkodzony. Zostali uratowani przez Kapitan Marvel, która przywiozła ich do bazy Avengers. Podczas gdy Nebula dołączyła do Avengers, Stark postanowił przejść na emeryturę, poślubiając Potts, mając córkę Morgan Stark. W dwa tysiące dwudziestym trzecim, pięć lat po zdziesiątkowaniu, Stark dołączył do Avengers po odkryciu klucza do podróży w czasie, podróżując z powrotem do dwa tysiące dwunastego, aby odzyskać berło, a następnie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, aby odzyskać Tesseract. Po zdobyciu wszystkich sześciu kamieni nieskończoności, Stark użył ich do wyeliminowania Thanosa i jego armii raz na zawsze, poświęcając swoje życie w tym procesie. Na pogrzebie Starka jego rodzina i innymi, i inni mściciele oraz ich sojusznicy i przyjaciele uczcili jego poświęcenie. Na tym zakończymy pierwszą część historii Ironmana. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję i nie zapomnij wejść na mojego Instagrama. Trzymajcie się, na razie, cześć!